Tak nalepi. Wasto premierze, witamy waju baro serdeczno na kòscérsczi zemi. Jesmë szczestlëwi, że z leżnoscë Jastrów mómë kòl se przédnika najégò kraju. Wasta premier mô kaszëbsczé serce. To prôwdzëwé, ale jô bë chca przekazac òd Kòscérzików jesz jedno, cobë wiedno mòcno biło i cobë wiedno wasta premier pamiãtôł ò Kaszëbach, ò nas, że më tu jesmë.
Brawo. Wielce szanowny pan, panie premierze, <clears throat> tak jak koleżanka Beata powiedziała przed chwilą, szefowa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w, w Kościerzynie, witała w imieniu Kaszubów, ale są tutaj obecni nie tylko Kaszubi, ale też także ludzie mieszkający w Kościerzynie, w gminach powiatu kościerskiego, strażacy, koła gospodyń wiejskich, przedstawiciele tutaj lokalnych, lokalnej społeczności, którzy też chcieli wspólnie z panem premierem złożyć serdeczne życzenia osobiście panu, panu premierowi, także polskiemu, polskiemu rządowi w związku ze zbliżającymi się świętami, świętami wielkanocnymi. Czas Wielkiej Nocy to jest oczywiście czas chrześcijańskiego święta, który jest nam bardzo, bardzo bliski, bliski polskiej, polskiej tradycji, bliski chrześcijanom, bliski katolikom, ale też czas także nadziei. Nadziei, że może się dziać lepiej w świecie, w Europie, że przestanie, przestanie wreszcie Putin prowadzić działania, działania wojenne, bo przecież skutki tej wojny odczuwamy także, także w Europie, w środkowej Europie odczuwamy także, także w Polsce. To jest czas nadziei na to, że w naszych rodzinach stoły nie będą podzielone. Nie będą podzielone tak jak przez ostatnie lata niestety stoły rodzinne, czy to podczas świąt Bożego Narodzenia, czy świąt Wielkiej Nocy były niestety dzielone. Polityka wcale nie musi dzielić, dzielić ludzi. Może być naprawdę troską o, o nasze wspólne, wspólne dobro. I chcemy życzyć sobie, a zwłaszcza w te święta niezwykle rodzinne, aby w, ten czas nadziei, czas miłości, czas wiary był, był dla nas jak najbardziej korzystny. Panie premierze, witamy w Kościerzynie, witamy także twoim, na twoim Pomorzu. Kwiatki panu premierowi, tak? Chcesz wręczyć kwiatki, proszę bardzo.
To dla mnie?
No powiesz coś dla pana premiera? Panu premierowi?
Nie.
Nie, powiedz dzień dobry chociaż, no.
Dzień dobry.
Nie, nie oddam. Jestem bardzo y, wzruszony, że w Wielką Sobotę, zanim y, tam w, w Sopocie z moimi wnuczkami pójdę święcić i z całą rodziną y, z koszyczkiem pokarmy, że mogę tę Wielką Sobotę w takim świątecznym, może nie radosnym, bo jak wiecie, jak już o tym powiedział pan marszałek, powodów do radości w tym współczesnym świecie nie jest za dużo, ale w, na pewno w nastroju wyczekiwania na, na lepsze nowiny i takiego wygaszenia negatywnych emocji. W takim nastroju w tę Wielką Sobotę się wszyscy spotykamy. To nic dziwnego, że i, i, i dziękuję za wasze zrozumienie, za to, że, że y, dobrze wyczuliście moje pragnienie, żeby Wielką Sobotę i, i, i całe święta wielkanocne zacząć y, na Kaszubach moich kochanych. To jest też y, mój dom i dlatego y, no, jestem na, naprawdę poruszony, bo to jest taki moment dla mnie też symboliczny. Życie, w którym uczestniczymy, moja praca codzienna, y, naznaczone jest właśnie emocjami i y, czasami takimi emocjami, które trudno, y, z którymi trudno iść przez życie. Dla mnie najważniejsze jest, żebyśmy w tę Wielką Sobotę pomyśleli o tym, że naprawdę możliwe jest y, y, odwrócenie tych emocji wyłącznie w takie wyłącznie pozytywne. I że jako naród, jako sąsiedzi, y, jako polskie rodziny naprawdę możemy nie tylko Wielką Sobotę, nie tylko zbliżające się święta wielkanocne odłożyć te negatywne emocje na bok, ale że możemy całe nasze życie przestawić na takie bardziej pozytywne tory. Polityka, szczególnie we współczesnym świecie, jest czasami dramatyczna.
budząca właśnie czasami gniew, czasami niepokój. Niedaleko naszego kraju toczy się wojna, więc trudno, żeby być optymistą. Ale tak naprawdę zawsze w historii najważniejsze okazywały się ludzkie serca, ludzkie serca, które były w stanie przeciwstawić się i złu, i negatywnym emocjom. I dlatego głęboko w to wierzę, że ta, ta Wielka Sobota może być nie tylko no, zgodnie z tradycją i zgodnie z, z naszą wiarą, tym momentem wyczekiwania, wygaszenia emocji, refleksji, ale że będzie też początkiem no, takiej drogi do, do dobrej, serdecznej, rodzinnej atmosfery wszędzie w kraju. Nie tylko w naszych domach, nie tylko tu na Kaszubach, tu w Kościerzynie, ale wszędzie w każdym polskim domu, w każdym polskim mieście, w każdej polskiej gminie, że ludzie zaczną odnajdywać dużo więcej wspólnego niż tego, co dzieli. No życie wiecie, jakie jest. No wszędzie, wszędzie pojawiają się czasami konflikty, kłótnie, są konflikty interesów. To zupełnie zrozumiałe. Ale y, sztuką życia, no i to jest chyba też nasz y, taki chrześcijański obowiązek i właściwie istota, istota też tych świąt, że niezależnie od dramatów, jakie towarzyszą naszemu życiu, trzeba zawsze patrzeć do przodu z nadzieją, że zawsze przychodzi ta niedziela wielkanocna i ta, i, i ta wielka obietnica, że zło nie musi triumfować, że mm, przyszłość może być nacechowana i dobrem, i moralnością. Ja głęboko w to wierzę, że także w polskim życiu publicznym, z trudem, bo z trudem, powoli, ale będziemy budowali taki ład moralny i, i on y, ułatwi nam wszystkim odnalezienie takiego no, spokoju serc i, i spokoju dusz w tym bardzo trudnym czasie. A chciałbym też, żebyśmy wszyscy sobie w te święta wielkanocne uświadomili, że to, co jest naszym najpiękniejszym doświadczeniem, polskim doświadczeniem, czyli doświadczenie solidarności, pomocy wzajemnej wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Ja po, po naszym spotkaniu, po naszej tej rodzinnej uroczystości pojadę tu niedaleko do, do, do tej pięknej osady Burych Misiów, moich przyjaciół, gdzie ludzie mogą się też uczyć tego, co znaczy na co dzień pomoc i na co dzień solidarność i, i taka serdeczna współpraca. To, co Polacy pokazali, kiedy Rosja napadła na Ukrainę, to wszystko może być też naszą codziennością, nie tylko od święta, że naprawdę możemy być jako wspólnota coraz lepsi i coraz serdeczniejsi. Także tego wszystkiego wam Bardzo tak od serca, od serca życzę. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nasze codzienne życie też było coraz, coraz lepsze i, i radośniejsze. I, I mam nadzieję, że polityka nie będzie gościła w naszych domach, przynajmniej przez te y, dni, dni świąt. Jeśli będziecie mogli zapomnieć chociaż na chwilę o tym, co, co tak wszystkich emocjonuje na co dzień, to te święta będą fajniejsze. Także też takiej zdolności zapomnienia o, o szarości dnia codziennego i emocjach wynikających z polityki, tej zdolności wam, wam życzę, żebyście przy stole wielkanocnym jutro w czasie śniadania, żebyście mogli porozmawiać o miłości, o bliskich, a niekoniecznie o tym, co się dzieje wokół nas czasami złego. Także jeszcze raz serdecznie was ściskam. Naprawdę bardzo się cieszę, że, że te święta, tę Wielką Sobotę mogę, mogę zacząć tu wśród przyjaciół, wśród Kaszubów, wśród wspaniałych pań i z, i z, z kół gospodyń wiejskich. Wiem, że są strażacy, chociaż część z was powinna przy grobie pańskim trzymać, trzymać straż zgodnie z tradycją, ale jesteście, jesteście, tak. No, ja też jestem w końcu druhem, druhem O S P u siebie w, w Sulęczynie, więc wiem, jakie macie i mamy obowiązki, ale cieszę się, że wszyscy możemy tu razem, razem te, te chwile spędzić. No i oczywiście wszystkim ze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego też najserdeczniejsze uściski takie, takie z, właśnie z głębi kaszubskiego serca. Wszystkiego dobrego.